Siemano, mano, witajcie mordeczki, ja jestem Rejbbu i witam was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj witam was w serii oceniania profili widzów. Jest to już odcinek chyba 11, więc już sporo tych odcinków ponagrywałem. Jeżeli chcesz wystąpić w kolejnym odcinku, dzisiaj ocenię chyba z 3 osoby, no to musisz napisać w komentarzu swój nick, swój hashtag z gry, czyli ID oraz swój klub. Bo możliwe, że jeżeli Ciebie nie znajdę po klubie, to albo po niku, no to będę musiał Ciebie szukać po ID, więc podawaj również swoje ID. W przypadku, kiedy tego ID nie będzie, no to jest trochę mniejsza szansa, że Ciebie wybiorę do kolejnego odcinka. Ale jeszcze przypominam również o tym, że mam swojego Discorda, na którym jest już tam chyba z 20 prawie osób, więc zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie i tak samo do klubu Rejbbu Team, tak samo też się Discord nazywa, czyli Rejbbu Team. Brakuje aktualnie jednej osoby, kiedy ten film nagrywam, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do mojego klubu, na Discorda również, do subskrypcji, wszystkie linki są w opisie. No i już to tyle, jeżeli chodzi o ten wstęp. Zapraszam Was serdecznie na odcinek. Zapraszam. Pierwszą osobą jest Szczotka Bambik, który jest w moim klubie. Ma na swoim koncie 16 tysięcy pucharków prawie, w Igrzyskach Mocy ponad 700, w wyzwaniu 6, w trójkach prawie 700, w solo ponad 260, w duo ponad 240, ekspercki w walce z bossem 34 zadymiarzy z 36, więc tutaj akurat propsuję. Masz Leona, masz Sandy, masz Kruka, masz kilka też Star Powerów widziałem i Kiełka na 13, więc dobij go sobie do 15, raczej to nie będzie dla ciebie jakaś trudna rzecz, bo w sumie masz tutaj sporo postaci na fajnych trofeach, więc spróbuj chociaż, choć i tak masz tutaj bardzo fajne konto. Brakuje tobie z legend tylko Spike'a i tam jakiejś jeszcze postaci. Nie będę się już to głębiej, nie będę się w to wgłębiał po prostu, bo to nie o to tutaj chodzi. Więc ja sobie twoje konto ocenię na chyba 9,5 na 10. Obniżyłem tobie na pewno za tego Kiełka, bo trochę jest on na za niskich pucharkach, więc dobijaj sobie go jeszcze na tą 15 rangę i wtedy będzie już totalny kozak, więc no, to już tyle, jeżeli chodzi o tego 9,5 na 10 i zapraszam Was do kolejnego konta w tym odcinku, więc zapraszam. Grzybek, który jest w teamie Ogórek, w takim klanie się on znajduje. Ma on na swoim koncie ponad 17 400 pucharków, Igrzyska Mocy 645, w wyzwaniu 9, w trójkach prawie 700, w solo prawie 400, w duo 250, nieco ponad, ekstremalny dwójka w walce z bossem, tak, w walce z bossem i tutaj zadymiarzy 32 z 36, więc brakuje tobie tylko i wyłącznie 4.
Chyba dla mnie też tyle. Nie, chyba nie. Chyba dla mnie 5 brakuje. Tak, 5. Więc o jedną masz postać ode mnie więcej. Shelly 25 ranga, więc spoko, 700 pucharków. No właśnie, spoko. I tutaj akurat spoko, więc pozdro. I tak, tutaj już widzę, że masz Leona. Chyba tam jeszcze jakąś inną legendę miałeś. Nie, niestety nie miałeś. Masz Sandy, wow. Więc dobij sobie te... Znaczy nie dobij, tylko tobie to <laughs> podbije ocenę na koniec, ale już widzę, że tobie obniżę ocenę. Nie dobiłeś kiełka tak samo jak poprzednia osoba na 15 rangę i max spróbuj na 20, ponieważ widzę, że tutaj masz wszystkie inne postacie wszelakie na randze 20 oraz jeszcze wyższych i dobijaj proszę te postacie takie jak właśnie Max na 20 oraz Kiełek na 15, a potem właśnie próbuj tak iść sobie dalej i do 20 rangi. Ale spokojnie, tobie tu ocenę dam taką, na jaką te konto według mnie zasługuje. Zasługuje ona na ocenę chyba 8,5 na 10, ponieważ masz tutaj sporo pucharków, ale masz jednak o dwie postacie mniej od poprzedniej osoby. Więc akurat tutaj nie wiem, czy to dobra ocena. Myślę, że to jest dosyć git, więc no, to chyba tyle, jeżeli chodzi o te konto. Lecimy sobie już do ostatniego w tym odcinku. Zapraszam. I teraz przyszedł czas na ostatnią osobę w tym odcinku. Jest to Mateo, który jest w klubie Polskie Pandy 9 i ma on na swoim koncie ponad 17 tysięcy pucharków, czyli dzisiaj są trzy osoby, które mają naprawdę bardzo fajne pucharki. I tak, lecimy sobie do kolejnych tutaj już statystyk, ponieważ ma on na Igrzyskach Mocy ponad 800, w wyzwaniu 6, w zwycięstwach 3 na 3 ponad 1200, w solo ponad 240, a w duo ponad 300. Ekstremalny dwójka, więc to akurat bardzo sobie tego zazdroszczę, ponieważ ja ostatnio też wbijałem, jak był ten tryb i gdy jest ten boss jakiegoś tam trybu, dokładnie nie pamiętam, to dla mnie się nie udawało to tego właśnie przejść. Zawsze on miał gdzieś tam 30 ileś procent, żeby zginął i niestety nie udawało mi się tego osiągnąć, żeby on zginął. A tobie to się na szczęście udało, więc tobie gratuluję. I tak samo masz sporo postaci. Brakuje tobie tylko trzech. Masz, widzę już na starcie tutaj dwie legendy, Leon oraz Sandy. Kilka chyba star powerków oczywiście również masz, więc spoczko. Najniższa <laughs> postać, Kiełek. Czyli dzisiaj Kiełek będzie na miniaturce. No i chyba tak to właśnie <laughs> będzie wyglądało, ponieważ każdy z was ma Kiełka na... Dwie osoby miały na 13 randze, ty masz na 14, więc dobij go proszę na rangę 15. Domyślam się, że wydropiliście wy wszyscy go gdzieś jakieś kilka dni temu, Więc, a może nawet dzisiaj wydropiliście, więc nie wiem, ale dobijajcie go do 15 rangi, potem do 20. Tak to właśnie powinno <laughs> wyglądać. Choć ogólnie tutaj patrząc na tych zadymiarzy masz naprawdę bardzo, bardzo spoko zadymiarzy, statystyki na zadymiarzach, masz również sporo star powerków. No więc ostateczną oceną, którą mogę Tobie dać na te konto, jest to ocena 8,5 na 10, tak samo jak u poprzedniej osoby, którą oceniałem. No i to już w sumie jest taka właśnie ocena i zarazem też koniec tego odcinka. Więc ja już się z Wami żegnam do kolejnych odcinków już jutro, a jutro chyba pojawi się wywiad, ale nie do końca pamiętam, jak to mam w planie zapisane. Więc trzymajcie się już do jutra, do zobaczenia o godzinie 20. No i trzymajcie się, cześć!